Cześć, cześć, a potem oni, kto to kurna był?
Po co to przyjechał w ogóle? No trudno. Kolego sympatyczny Jakubie, chciałem Ci poinformować, że znajdujemy się w tym samym miejscu, w którym znajdowaliśmy się nie dalej niż kilka miesięcy do tyłu.
Tak, wiem. Ja tutaj taką brzanę złowiłem fajną.
Okej. Jestem gotowy. Zaczynamy kolejną edycję letniego wędkowania. Jesteśmy na Popradzie. Bardzo mi miło, Kubuś, że Ty dzisiaj ze mną łowisz. Dawnośmy się nie widzieli razem.
Mi również jest miło, tak dawno.
Fajnie. Spróbujemy złowić na początek kilka kleni. <laughs> No kilka to... <laughs> Spróbujemy złowić kilka kleni. Przyjechaliśmy do Zubrzyka. Taka mamy troszeczkę taką mroczną atmosferę, taką niczym z horroru, bo wczoraj trochę popadało. No i zobaczymy, będziemy łowić na początku na naszej ulubionej płani. Twarde przynęty to jest temat przewodni dzisiejszego wędkowania. Zaczniemy od małych wirówek, małych woblerków, a potem jak ten dzień się troszeczkę rozwinie, to gdzieś na prądach poszukamy brzan. Zobaczymy, czy się uda nam przechytrzyć jakąś, a jeżeli nie, to pozostaniemy przy kleniach. Mam nadzieję, że te dzisiaj dopiszą. No i, no i tyle właściwie. No tutaj nie ma co przeciągać, jest fajna godzina i myślę, że kilka ryb się nam uda z rana złowić, a później no to może być tylko gorzej niestety, bo zapowiadają kolejne trzydzieści stopni, więc czym prędzej, tym lepiej. Może tak. Ja proponuję do wody, panie Jakubie.
Okej, zaczynajmy.
No to <laughs> zaczynajmy. Jak są te kamienie tutaj po lewej stronie, tam jest wlewka i będziemy rzucać pod drugi brzeg. Tam pod drugim brzegiem są takie jakby zatoczki, mini zatoczki między tymi kamieniami. Jak podejdziesz bliżej, Kubuś, to to będziesz widział i tam będziesz próbować celować i te wirów, ta wirówka jak wpadnie do wody, to na pierwszym metrze musi być branie.
Mhm.
Później też, ale ten pierwszy metr jest kluczowy w przypadku tych. I tutaj wszędzie, tu gdzie są te skały po drugiej, po drugiej stronie, ta wirówka wpada do wody, pierwsze dwa trzy metry jest strzał. Nie ma brania, ściągamy i znowu powtarzamy. Generalnie wszystkie ryby, których się będziemy spodziewać, będą pod drugim brzegiem. Także Daniel będzie miał utrudniono trochę, trochę zadanie ze względu na to, że będzie miał dość daleko. Mogą być brania ze środka, szczególnie o tej porze, tym bardziej, że spławy są na środku, jak widać. Ale czym później i to słońce się nam pojawi, na pewno wszystko pod kamieniami.
Mhm.
No i tyle.
No dobrze.
Właściwie.
Musisz nadawać jej, wiesz o co chodzi.
Mhm.
Żeby ona się ładowała, ta wędka. O, teraz czuję, że pracuje. Lepiej rzucaj ją troszeczkę w dół rzeki, żeby ten nurt napierał na nią, wiesz.
Z prądem, no. Mhm.
Wtedy będzie lepiej pracować po prostu.
Piotrek w swoim żywiole.
No, Kuba tutaj dzisiaj mnie kopie strasznie. Myślę, że to boleń, tak mi się wydawało po płetwie, ale nie jestem tego pewny. Zaraz zresztą zobaczymy. Powolutku, powolutku, powolutku. Jeszcze masz troszeczkę czasu do niego. W każdym razie ładna ryba. Zobaczymy, co tu Kubuś. Kubuś, nie kręć tak tą wędką. Podnoś do góry ją, podnieś ją do góry delikatnie. O, super, fajnie. Fajnie, fajnie. Świnka. <laughs>
Nie mogło co innego wziąć, ale ładna.
Piąteczka. Na dzień dobry. Ale patrz, jak klasycznie ładnie w pyszczku trzyma.
Mhm.
No super, no. Zgarnęła wopka. I wypuszczamy. Opuść, opuść. No i popłynęła.
Jak to Piotrek mówi, stoimy w rybach, ale tak niechętnie biorą. Piotrek tam zerwał przynętę jedną na rybie, ja też. No i rotujemy przynętami. Ja miałem jakieś branie, nie wciąłem, że dzieje się, ale nie na tyle, żeby było co pokazać.
Ryb jest bardzo dużo, spławiają się, zbierają suchą muchę, ale na razie ciężko się nam je do nich dobrać. Jest nam do nich dobrać, może tak. E, natomiast, no co, jednego urwałem z woblerem, zaliczyłem też kąpiel. Nie widziałem kamienia, który był przede mną. Taka woda jest szarobura, nie jest jakoś krystalicznie czysta, nie widziałem. E, no i spróbuję tutaj połowić takim małym woblerem. Wróciłem specjalnie do samochodu, żeby znaleźć odpowiedniego. Woda bardzo powoli płynie. No, jest dużo brań, ale takich delikatnych, takich tylko dotknięć. Ciężko z tego coś wypracować. No zobaczymy. Połowię tu jeszcze chwilkę, natomiast jeżeli nie będziemy mogli na tej płani sobie poradzić, to pójdziemy na szybką wodę. Tam będzie nam po prostu łatwiej te ryby sprowokować do bardziej agresywnego brania. Także próbujemy dalej.
Próbujemy się wstrzelić. Piotr tu już na gumy nawet łowi. Dzielnie walczy i nie poznaje go. Siedzimy tu od rana w tym miejscu i aż dziwne. On zawsze tam pierwszy pruł do przodu. A teraz on powiedział, że stąd nie pójdziemy, dopóki on nie złowi. Trzeba mu będzie coś tam rzucić pod haczyk ciekawego. No teraz sobie zakładam dajwę turnamenta tonący, no i przyginam groty i idę rzucać dalej. No. Trzeba kombinować. Obrotówki się nie sprawdzają.
Daniel, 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 patrz, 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 nie uwierzysz! Ja sam nie wierzę. No wprawdzie ryba jest mniejsza od palca. No nie, no nie jest mniejsza od palca.
No.
Klenik! Aaaa! Co on robi? Gigant, gigant, gigant. <laughs> Widzisz go? No!
Brawo, Piotrze!
Kuba mówi, że klenia nie złowię. Ha, ha, ha.
Czyli idziemy dalej. <laughs> Dobra, no próbujemy i tyle. No. Próbuję teraz na dajwę, może się coś uda trafić. Może.
Nie wiem, od czego zacząć. Czy wygramolenia, czy zawiązania buta. A, but zgubiłem! Nic ciekawego się nie wydarzyło. Oprócz dwóch urwanych kleni z woblerami. Takie błędy prawdziwka. Jak się to stało, to nie wiem. Coś ta plecionka była gdzieś tam już prze... troszeczkę nadwyrężona na końcówkach. Musiałem uwalić tego i może będzie lepiej. Od razu miniemy taką jedną płańkę, wejdziemy na prądy i będziemy szukać po prądach.
Jak złowi brzanę, to bym chciał go widzieć, jak schodzi z tego urwiska, żeby ją podebrać.
Nazbierałam jagód garść, chodź Jasiu, co ci dam. Wyjdziemy na dół w takim razie. Dam ci jagód bez banecku, bo ja cię kocham. Nie będziemy tu wchodzić, bo to nie będziemy im przeszkadzać. A to fajna woda jest.
Mhm.
I co, dzień dobry, biorą czy nie biorą? Trzech was jest tam? To was miniemy tak, no, żeby wam nie przeszkadzać. No. No. Tak, tak, to myśmy kleń, klenikiśmy łowili tam na górze, a teraz tutaj żeśmy przyszli, to zejdziemy na dół, żeby tutaj wam nie przeszkadzać. Tylko tak wiesz, rzut, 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 weź se.
Rzut, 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 rzut.
Będziemy szli sukcesywnie w dół rzeki i będziemy szukać takich wartszych, znaczy szybciej płynących fragmentów, dlatego że na płaniach generalnie te ryby raczej nie chcą atakować naszych przynęt, a jeżeli już to robią, to są tylko delikatne brania. Dlatego idziemy szybko w prąd i będziemy szukać tych szybszych kawałków, idąc dalej i dalej. No, także chłopaki dzisiaj parę kilometrów w nogach będziecie mieć. Zapraszam. Jest rybka. Chyba kleń. O, ładna.
Brawo, Piotrek!
I wyczepił się w podbierak. Ha! Mam! Tam są Kubuś! Fajna ryba. Zmieniliśmy koncepcję i zaczęliśmy łowić tylko w szybko płynącej wodzie i od razu przyniosło to skutek. Były dwa brania. Pierwszego niestety nie udało się zaciąć, w drugim o, pojawił się taki kleń, całkiem niezły. Mam nadzieję, że go nie puścimy. O, proszę. Śliczny. Będziemy go zaraz wypuszczać, ale zanim to zrobimy, to Danielek zrobi nam zdjęcie. Pierwsze koty za płoty, jak to mawiają. Łatwo nie jest. Pomimo tego, że rzeka jest piękna, ale ten przepływ jest taki mały, że te ryby no, bardzo są nieufne, ciężko się, ciężko się wpasować. A że jest, dzisiaj mamy challenge, łowimy na twarde przynęty, no to jest to tym bardziej trudno. Próbujemy. Kubuś tam widzę, że okupuje moje miejsce. Teraz Kubuś, ja widziałem, że oprócz tego klenia to tam są brzany wychodziły, wiesz? Ja bym tak, wiesz, potrzymał w nurcie tego woblera, może któraś go zgarnie, wiesz. Po drugi brzeg, tam wiesz, widziałeś gdzie wpadło? O, miałem branie od razu.
Jak właśnie pytacie czasami, na jakiej wodzie powinno się łowić w lecie, to właśnie na takiej. Ona ma płynąć po prostu. Tutaj dzień do dnia jest niepodobny.
Daniel!
O!
E, uklejka!
O! Co ty zrobiłeś?
Uklejka!
<laughs> Uklejka na woblera.
A! Panie, ciesz się pan, że jest.
Dochodzimy do kolejnego prądu. Także na pewno już tą końcówkę sobie odpuścimy płani i idziemy szybko na prąd i dalej, i dalej. Miałem tam branie, ale to była mała ryba, bo ją widziałem, jak mi uderzyła.
Jest. A. A.
O, rybka!
Z wrażenia to, żem podbierak wyciągnął. O, wypiął się, super. Taki mały, piękny. Wypuszczamy, no i lecimy po ojca, matkę, dziadka, babcię.
Kolejny klenik. Udało się go złowić na sticky bite'a. Zaraz pokażę przynętę. Najpierw wypuścimy klenika, jest niewielki. O, proszę bardzo. Dobra, uciekł. Dobra. Łowimy w prądzie i to faktycznie zaczęło działać. O, wędka pod nogami, taka wobbler od Savage Gear Sticker Bite cztery i pół centymetra. Taki mały pstrążek. Już któreś branie. To jest taki twitchowy wobbler, ale on tutaj w prądzie bardzo dobrze się nam sprawdza. On jest spłaszczony specjalnie tutaj. Jak widać z góry można zobaczyć. Jest wąski i ten nurt go nie wyrzuca. Bardzo dobry wobbler do łowienia właśnie na prądach, na pstrągi, w tym okresie letnim też na klenie. No, była ryba kolejna, więc próbujemy dalej. Posprawdzamy tylko węzły. To jest bardzo ważne, jeśli łowi się właśnie na kamieniach, w prądach, bo to się lubi nam przecierać dość często. Dlatego dość często potrzebujemy sprawdzać tutaj nasze połączenie. Jest ok. Najprawdopodobniej jest brzana. Stałem tutaj nad nimi dość długo, dlatego że po prostu widziałem, jak się spławiają, ale nie mogłem sobie z nimi kompletnie poradzić i w końcu po wielu trudach i znojach jest. No.
Powolutku, powolutku musimy poczekać, wiadomo o co chodzi, przecież to nie jest pierwsza brzana, jaką złowiliśmy. No ale wzięła ładnie, fajnie szczeliła. Nie jest za wielka, ale jest. <clears throat> Oprócz głowacicy, brzana to jest właśnie to, po co się tutaj przyjeżdża. O, pudełko. Niestety taki bałaganiarz jak ja, zawsze mu coś wypadnie. Widać, jak ma ładnie w pysku, ładnie wzięła. O, powoli. Nie jest ogromna, no, ale jest piękna. Muszę ją tutaj wypiąć. Niby hak bezzadziorowy, ale tak wszedł tutaj, że jakoś muszę ją trzymać mocno jeszcze. O, udało się. O, już popłynęła. Super. Czasami, jak widać, warto wrócić do klasyki. Po prostu mały, biały twisterek z relaksa. Czasami klasyka to jest właśnie to, jak trzeba wędkować. Taka, taki turlany po dnie po prostu gdzieś tam. W końcu taki ładny strzał, naprawdę dowiedziałem, że już jest fajna ryba po braniu.
No co ci mogę powiedzieć, no. Świnkę połowiłem, klenie połowiłem. Żyć nie umierać.
Czego? Czego hopie? Czegoś tam połowił? Kleni? Hopie! One, one koło klenia to nie stały.
Oczywiście.
To były podklenie. Rzucam albo na swoją wysokość, albo troszeczkę powyżej siebie. Potem topię tego robaka, czyli tam popuszczam troszeczkę i powolutku, powolutku w dół. Zobaczymy.
Piękny. No, mepsik, zerówka w kolorze srebrnym. Daje radę. Wyciągniony, wyciągnięty klenik, także jest spoko, może jeszcze jakiegoś się uda wyhaczyć.
Co?
Połowione.
No, bez szału, ale coś tam połowiliśmy. Jakie wnioski? Weźmy to lato.
Zmiana miejscówek.
No przede wszystkim łowienie w szybkiej wodzie, według mnie, bo ta wolna woda to pomimo tego, że ryb tam jest bardzo dużo, to one są bardzo nieufne i ciężko jest po prostu je tam łowić.
Musi być. Mhm.
I to jest może nie strata czasu, ale na pewno jest to dużo trudniejsze niż łowienie na prądach.
Mhm.
Może w ten sposób. No ale w sumie fajnie, bo i klenie, i brzanka, i jakaś świnka, i dużo małych rybek, brań N właściwie. Zabawa była, generalnie to, co chcieliśmy osiągnąć, osiągnęliśmy, łowiliśmy przy przynętami twardymi klenie. Można powiedzieć, że bardzo dobry dzień. Zrobiliśmy sobie kilkukilometrową wycieczkę po rzece. Ryby generalnie lepiej było nam łowić w bystrzach i tam były najlepsze efekty.
Mhm.
Trochę czasu za długo spędziliśmy tam na górze i próbowaliśmy tam łowić, a tam było naprawdę bardzo dużo ryb, ale one nie chciały dzisiaj tam w ogóle brać, a jak brały, to bardzo delikatnie.
Na samym początku.
Potem stanęliśmy w kolejnej miejscówce, bo chcieliśmy złowić koniecznie brzanę, udało się, druga gdzieś tam spadła, nie najgorzej. Także właściwie ja jestem bardzo zadowolony.
Ja również.
No, zupełnie, to zupełnie coś innego niż takie łowienie na wiosnę.
Wymęczony, ale...
To łowienie w lato charakteryzuje się właśnie przede wszystkim takim szybkim przemieszczaniem, szukaniem szybkiej wody, aktywnych ryb. No i to właściwie udało się nam dzisiaj zrobić.
Mhm.
Szaleństwa nie było, ale udało się nam pokazać, że umiemy jednak coś tam złowić. Także bardzo serdecznie dziękujemy.
Ja również dziękuję.
No i cóż, no kolejnym razem wrócimy do naszej chyba ulubionej rzeki.
Tak.
Mamy tam challenge do zrealizowania.
Coś trzeba wyciągnąć.
Chyba że chłopcy jeszcze z Katowic w międzyczasie przyjadą ze Śląska, no ale to gdzieś tam się uda wkomponować. Także jeszcze raz dziękujemy, wszystkiego dobrego życzymy, wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć.
Trzymajcie się.